All around me are familiar faces, worn out places, worn out faces. Riding early for the daily races, going nowhere, going nowhere. And I find it kinda funny, I find it kinda sad. The dreams in which I'm dying are the best I've ever had. I find it hard to tell you, 'cause I find it hard to take. When people run in circles, it's a very, very mad world.
Gdzie tato jeździ?
Witam was serdecznie. trzeciego marca. Groszek sieje. Pamiętacie może, kto tam ogląda? Tu jest rzepak. W tamtym roku mieliśmy troszkę ulew. Zamuliło tutaj poprzeczniak. Przesiałem. Znowu zamuliło. Więc zaorałem to w styczniu. Przemarzło. Trochę tam mokro jest, bo woda spływała wszystka. I posiałem teraz groch i fajrant tutaj. Jadę na... O kurde. Na inną działkę. Ja brudny jestem cały, ale co tam. W końcu człowiek pracy się nie boi. Miał być rodzinny siew, <laughs> no ale nie będzie. Żona robi dla mnie torta urodzinowego, a ja ee, sieję groch. Taki groch sieję. Sieję ten groch, co w tamtym roku, mianowicie salamanka. Wczoraj ruszyłem tutaj tą ziemię. Południowy stok do słońca, cały czas wygrzewany i, i jest już sucho, już normalnie obiało, pola białe są, trzeba będzie to powłókować, więc wtedy coś nagram z żonką. A teraz sieję sobie groch, niedużo w tym roku mam, około hektara. Dlaczego niedużo? No bo nie mam gdzie go posiać, nie mam dobrych działek pod groch. W tamtym roku siałem groch dwudziestego lutego, teraz mamy trzeci marzec. Mieliśmy zimę naprawdę fajną, śnieżną i, i z mrozem. No co tutaj mamy? No, dzisiaj posypałem sobie azoty na, Na pszenicę. I od razu coś nagrałem na temat tego rozsiewacza strumyk, także niebawem dodam. I czy on dobry, czy zły, to się sami zobaczycie. A dlaczego groch na poplony siejesz? Ktoś pomyśli. Dlatego, że u mnie w uprawie występuje rzepak i nie sieję gorczycy na poplon. Stosuję po prostu groch, tam z mieszanką jarego czegoś. Ale ogólnie na całej powierzchni praktycznie to, co zostawiałem ścierniska, to do zimy nawet czasem jakaś działka pszenica po pszenicy wypada, to szybko gruber i sieję groch zaraz, żeby ta masa wyrosła i żeby, żeby była ta fajnie azot zawiązuje groszek i tak dalej, ale co ja wam będę mówił, jak tego na internecie jest pełno mądrych kanałów, które o tym mówią. Ja nie potrzebuję się tym chwalić, wiem to dla siebie, ale zawsze mogę pomóc jak najbardziej. Zawsze coś tam mogę doradzić. O, widzicie, jakie fajne górki obsechły. O, jeszcze go chyba powałuję. Widzicie, jak się kurzy? Chwilę obsechło od wczoraj i się kurzy. Jeszcze taka mam nową działkę kupioną, którą wyra- trochę wyrabiam, bo tam dużo gałęzi było, więc tam też jeszcze będzie. Ale krzywo posiałem. Kurde, jedną ręką to wiecie, co można robić. Piwo pić. Nagram coś, jak będę włókował w następnym tygodniu. Tam muszę powłókować, zobaczcie, jakie góry u nas suche są już, widzicie. Lepiej nawozy będzie się sypać potem. Tu też powłókuję. I tam jeszcze jedna działka jest tam na dole, ale to tam nagram osobny film o tej działce. Ale też już jest góra zaschnięta, dlatego trzeba to powłókować, żeby było fajnie równo. Ale o tym powiem w następnych filmie, dlaczego włókuje się, dlaczego włókujemy. Bo jedni twierdzą, że włókowanie to jest bez sensu, że to tylko przysuszasz ziemię. Każdego sprawdza się co innego, więc na razie w tym temacie tylko tyle powiem, że będzie włókowane, a co, to powiem wam dalej. Także na razie trzeciego marca, groch posiany i tak to wygląda. Na razie.